Bardzo ciekawe jest to Słowo Boże dzisiaj w kontekście święta Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, czyli mówiąc krótko, dzisiaj Matka Boża ma urodziny. Powinien być tort, prawda? Powinniśmy, powinniśmy zaśpiewać jakąś pieśń. Już zaśpiewaliśmy na początku mszy świętej, prosząc ją o szczególną opiekę i wstawiennictwo, ale myślę, że ona na urodziny najbardziej cieszy się z tego, że przynosimy jej nasze serce, że przynosimy w tym naszym sercu to wszystko, co niesiemy w codzienności, że przynosimy jej kwiaty naszych uczynków, naszych myśli, naszych pragnień, naszych słów. I to chyba są najpiękniejsze dary, które możemy jej w dniu jej urodzin złożyć. Pewnie to trochę jest tak, moi drodzy, że kiedy Joachim i Anna spodziewali się dziecka, czyli Maryi, wymodlili ją. Ona była jedyną ich córką. Wymodlili ją u Pana Boga, bo jak mówią, co prawda nie jakieś naukowe księgi, ale, moi drodzy, księgi, które nie weszły do kanonu Pisma Świętego, czyli tak zwane apokryfy, to mówią, że właśnie rodzicami Maryi był Joachim i Anna, którzy w podeszłym wieku właśnie ucieszyli się narodzeniem córki. Ale wcześniej wymodlili ją u Pana Boga. No właśnie, kochani moi, można by powiedzieć, że w tym dzisiejszym Słowie Bożym, zarówno z księgi proroka Micheasza, która księga powstała siedemset lat przed narodzeniem Jezusa, i już siedemset lat przed narodzeniem Jezusa prorok Micheasz mówi, że w Betlejem, w Betlejem, właśnie tutaj, najmniejszym z plemion judzkich, wyjdzie ten, który będzie władał Izraelem, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. No właśnie, Betlejem, które jest mało znaczącą mieściną, byśmy powiedzieli zaściankiem. Można by nawet użyć takiego sformułowania, że tam właśnie wrony zawracają i niczego się specjalnego i pięknego spodziewać po tym nie można. A oto Bóg wybiera nic. Nic w oczach świata. I to właśnie w tym nic w oczach świata Bóg umiejscawia największy skarb.
Największy skarb swego Syna. Co więcej, umiejscawia go, moi drodzy, pod sercem kobiety, pod sercem matki, która w cudowny i niezrozumiały dla siebie sposób przyjmuje to życie i podarowuje życie, karmiąc przez dziewięć miesięcy małego Jezusa, nosząc go pod swoim sercem i przynosząc go wreszcie na świat. Pan Bóg wybiera to, co jest niczym w oczach tego świata. Bo to, co wielkie w oczach tego świata, niekoniecznie Panu Bogu przypada do gustu, jeśli tak można powiedzieć, jeśli Bóg ma gust. Ale przede wszystkim, moi drodzy, zauważmy, że kiedy czytamy ten długi rodowód, może czasami się zastanawiacie, no tyle tych imion tam, kto to w ogóle spamięta? A ja jak czytam ten fragment, to wiecie, kojarzy mi się przeglądanie albumu ze starymi zdjęciami. Pamiętam, jak e, mam w swoim, e, w swoim archiwum, tak to nazwę, wiele takich zdjęć, które są czarno-białe i które były zrobione, nie wiem, jak na przykład e, mój tata był młodym chłopakiem. Jak się przyglądam tym zdjęciom, to patrzę, o, a to jest, a to kto tato? A to nie wiesz, to nasz sąsiad. To był Mirek. A, a ten to kto, skąd on? No to nie poznajesz wujka, przecież to wujek Stasiu. I tak opowiada o tym, to tak jak w tym rodowodzie. Kiedy przywołujesz imiona ludzi z pamięci, wydobywasz je, przypominają ci się historie tych ludzi, przynajmniej niektórych. Zauważcie, że ciekawą rzeczą jest to, że rodowód Jezusa Chrystusa zaczyna się takimi słowami. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Halo, jak to? To miał dwóch ojców? Syna Dawida, syna Abrahama, to coś chyba jakaś pomyłka redaktorska. Hmm, otóż nie. Kiedy Słowo Boże używa tutaj słowa syn w rodowodzie, w genealogii, to znaczy, że to jest potomek. Potomek Abrahama, potomek Dawida, czyli z rodu królewskiego. Wreszcie, moi drodzy, widzimy, że w tym opisie tych wszystkich osób, które są w tym fragmencie Ewangelii, mamy tu mnóstwo mężczyzn, ale jest pięć kobiet.
I to też jest piękne, bo okazuje się, że wśród pięciu kobiet jest także Maryja. Cztery kobiety, które są wymienione, Tamar, Rut, Rahab, to są kobiety, które święty Hieronim mówił, że to, mówiąc krótko, były grzesznice. To były albo poganką jedna, albo, prawda, niestety kobietą lekkich obyczajów. Więc generalnie Hieronim stwierdził, że wszystkie były grzesznicami, a tylko jedna była święta, czyli Maryja. A z kolei Luter mówił, że to były wszystkie obco, były wszystkie obcokrajowcami, czyli byli, były jakimiś pogankami z innych państw. Że to pokazuje, że Bóg przychodzi do wszystkich, nie tylko do narodu wybranego, ale do wszystkich. No i wreszcie może spójrzmy na ten fragment dzisiejszej Ewangelii, że Bóg przychodzi, moi drodzy, w rodzinie, w jakiej chce. I Bóg jest obecny w rodzinie takiej, jak, jaka ona jest. Że Bóg chce zamieszkać w tej, w tym następstwie pokoleń takim, jakie ono jest. To nie są święte osoby. Ale Bóg nie przychodzi tylko do świętych. Nie potrzebują lekarza ci, którzy się mają dobrze, ale potrzebują lekarza ci, którzy mają kłopoty. A więc Bóg przychodzi do domu, do małżeństwa, do rodziny, gdzie nie wszystko jest poukładane, proste, zrozumiałe. Bóg przychodzi tam, gdzie jest właśnie ciężko i trudno. I myślę, że to jest ukochane miejsce Boga. Ukochanym miejscem Boga jest ta przestrzeń, w której jest najtrudniej. Jeśli gdzieś jest ci najtrudniej, to na tysiąc procent Bóg tam jest. Nie zostawił cię. Nie myśl, że On nie wie. Nie sądź, że On nie jest zainteresowany twoim sercem. Nawet nie przypuszczaj, że On dzisiaj, kiedy ty płaczesz, kiedy ty masz dość, to On akurat mówi, przepraszam, ale muszę na tydzień wyjechać. Poradzisz sobie, prawda? Nie. Nie. No i właśnie, moi drodzy, wielką łaską jest dla nas, że przez, przepraszam takie określenie, takie nic jak Maryja, przychodzi Bóg na świat.
To była zwykła izraelska dziewczyna, niczym się nie wyróżniająca spośród tysięcy innych Miriam, które chodziły i biegały po ziemi izraelskiej. A to właśnie ją Pan Bóg wybrał. I teraz właśnie Ciebie też Bóg wybrał. Czy Ty masz świadomość tego, że Bóg Ciebie też wybrał? Czy myślisz o sobie w kategoriach wybraństwa? Czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, księdzem? Czy myślisz o sobie w kategoriach wybraństwa, że jesteś wybrany i wybrana w oczach Boga? Przez co? Przez łaskę i miłość. Jesteś wybrana i wybrana. Tak jak Maryja. I dzisiaj, kiedy świętujemy imieniny Matki Bożej, to też winniśmy, moi drodzy, w pewien sposób dostrzec i świętować wybranie każdego z nas przed Boga, przez Boga, przez łaskę i miłość. Wybrany do tego, by kochać. Wybrany do tego, by żyć dla kogoś. Nie tylko dla siebie. Życie dla siebie nie ma większego sensu. Wybrany do tego, by dzielić się sercem, dobrym słowem, wyciągniętą dłonią. Wybrany do tego, żeby płakać z płaczącymi i cieszyć się z cieszącymi. Wybrany do tego, by potrafić milczeć wtedy, kiedy trzeba milczeć i mówić wtedy, kiedy trzeba mówić. Wybrany do tego, by być zbawionym. Dziękujemy Ci, Matko Boża, że uczyniłaś ze swojego ciała tabernakulum, że Ty jesteś pierwszą nauczycielką tak naprawdę adoracji, że Ty pierwsza adorowałaś Jezusa, kiedy tylko się począł pod Twoim sercem. A potem można powiedzieć za księdzem Pawlukiewiczem, że potem Najświętszy Sakrament biegał po domu, przewracał się, wchodził na stół, może spadł z krzesła i Najświętszy Sakrament sprawiał kłopoty. A Maryja adorowała Najświętszy Sakrament. Jezusa, który biega, Jezusa, który krzyczy, który płacze, który śmieje się, który żartuje, bawi się z chłopakami. A ona adorowała. Dziękujemy Ci, Maryjo, właśnie za to, że przyniosłaś nam Jezusa i że przypominasz nam o tym, że i ja, i Ty jesteśmy wybrani przez Boga, ukochani przez Boga i prowadzeni przez Boga. Bo jak jesteśmy taki nic, To Bóg lubi, kocha takie nic. Amen.